Dzień dobry, nowy dzień, nowe zadania. Dzisiaj troszeczkę zabiegany. Kilka spotkań, zakupy dla maluszka z okazji urodzin, trening, ale sami zobaczycie. Miłego dnia. Zabieram dzisiaj Paulinę na lunch. Taki mąż ze mnie. Także zapowiada się naprawdę miłe południe, popołudnie. A ja lecę się troszkę obudzić, bo <clears throat> chyba jeszcze trochę zaspany jestem. A najlepiej budzić się gdzie? Na treningu. Trening zrobiony. Krótki, bo krótki, ale takie mają być. Ci, co nie mają czasu na dłuższe treningi, wiedzą, o czym mówię. Teraz kierunek domek. Akurat mam taką pracę, czyli na uczelni pracując. Nie pracuję czterdzieści godzin w tygodniu, co jest dużym plusem, bo mogę bardzo dużo czasu poświęcić przede wszystkim na maluszka. Jesteśmy na spacerze, a właściwie na placu zabaw z misiem. Będziemy grać w piłkę. Misiu pobiegł. Gdzie jest misiu? Dzisiaj jest z nami ciocia, która będzie pomagała nam ogarniać różne tematy na placu zabaw.
Ciocia Niania.
Ciociu? Gdzie idziemy? Ciociu, daj frisbee. Dziękuję. Byliśmy na placu zabaw, trochę pobiegaliśmy, a teraz idziemy na lody. Tak jak mówiłem, Misiek ma za chwilkę urodziny, także zapowiada się weekend słodkości z ciachami, lodami i innymi przysmakami. Idziemy, Misiek, na lody?
Ładne.
Właśnie przyszedłem do restauracji na szybką kawę. Spotkałem znajomą, która też wypije ze mną kawę, chyba, tak?
Wypiję. Ty chyba byłeś w Irlandii teraz?
Tak, byłem w Irlandii na meczu reprezentacji artystów polskich. Był e, mąż Natalii Siwiec, był Radek Majdan, Przemek Cypriański, był Rafał Maserak, e, Piotr Zelc, Robert Moskwa.
To fajna ekipa.
Mocna ekipa. Jest trener.
Witam wszystkich.
<laughs>
Trener mi dał stację do zrobienia, bo jedziemy pociągiem.
Za spotkanie.
Mhm.
No i jedziemy po Paulinę. Z okazji Dnia Mamy. Wystroiłem się. Idziemy do restauracji. E, jakiś fajny obiadek. Mamy już Paulinę na pokładzie.
No dobra.
I śmigamy na obiad.
Ja jestem bardzo głodna, a ty?
Ja też.
No i my już po obiadku z okazji Dnia Matki.
Po obiadku, po deserku, po kawce.
To jest z okazji, z okazji, z okazji Dnia Matki.
Uwaga.
Byliśmy w restauracji Akademia.
Jedzenie, rewelacja.
Jedzenie fantastyczne, przede wszystkim też super miejsce dla naszych pociech. Wbrew, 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 wbrew panującej opinii, że, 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 że to nie jest miejsce rodzinne, to jest miejsce rodzinne.
Piękny pokoik.
Zbliżają się urodziny Ptysia, także dzisiaj zrobiliśmy zakupy na imprezę. Co kupiliśmy, misio? Kubeczki w...
Biedronki.
Kubeczki w Biedronki.
Jeszcze takie to.
Co to jest? Słomki do drinków?
To nie da drinku.
Dla ciebie i dla Majki pewnie, tak? Co jeszcze mamy?
I jeszcze to.
Do lodów? Widelczyki? A, powiesimy takie rzeczy na suficie.
Tak.
Dobra.
Tak, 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 tak. Jeszcze to.
A co to jest?
No nie wiem, co to.
No jak nie wiesz? Chusteczki. Do wycierania buźki, jak się ubrudzimy od tortu.
Tak.
Też ładne, kolorowe, fajne. Sam wybierałeś? Czy kto wybierał?
Ja.
Oho.
Szkoda misia, może być?
Tak.
Dzień dobry. <laughs> Ale śmiesznie, co? Dobra.
Dzisiaj trwają przygotowania do urodzin maluszka. Niebawem śmigam po tort. Będą naleśniki z nutellą, lody, słodycze, owoce. Trzy lata ma się tylko raz w życiu.
W salonie to się.
A co jest w salonie?
No, takie różne rzeczy. Chodź, pokażę ci.
Idziemy?
Tak, chodź, naprawdę. No chodź, taka niespodzianka.
Wow!
A to?
Kuchenka.
Jedziemy po tort ze strażakiem samym. Tyś i ja. Prawda, misio? Ale będzie fajnie impreza dzisiaj, co? Bo dzisiaj kto ma urodziny? Bruno!
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam! A kto?
Brawo, Bruno!
Bruno!
Pięknie, brawo!
Pięknie!